Dzisiaj nie wiadomo, czy coś będzie, bo dzisiaj nie wiadomo. Bo tego nie wiadomo. Bo widzicie. No bo tak to będzie, ale nie będziemy przedłużać, bo wiecie, o co chodzi. Karta pamięci, później tam do Psikeli. On tam na razie nie ma czasu, bo tam wali. No bo tam wali, tam wali, wiecie tam. No wiecie, o co chodzi, nie? Zostawcie łapkę w górę i sety sobie obejście i tak to będzie i będzie. Zaraz się trzymamy. Jeszcze godzinkę trochę. <laughs> I będzie koniec, bo wiecie, o co chodzi, nie? No. Bo dłużej nie możemy, bo kurcze pieczone, bo nas za... No i tak to było. I można powiedzieć, że koniec. Że już kończymy. Jeszcze troszkę, ale... No widzicie, no, wy chcecie, ale wy nie możecie. No! No weźcie, jakby chcieliście, to macie później tam kogoś, że wam coś odpali, nie? No, no, no. Tego streama, czy tam Pisikela, czy tam Bonkhol. To wiecie, jak to poleci, nie? No, no. No okej, my wiemy. No, to się trzymajcie na razie. Tylko nie za dużo nie chlejcie na ten weekend, bo będzie przejebane. Bo będzie przejebane i trzymajcie się i na razie.